Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Witam się dzisiaj z Wami z samochodu, zza kierownicy. E, także wybaczcie, jeżeli nie będę patrzyła się w kamerę, no bo <laughs> jednak jadę samochodem, kieruję. Jadę teraz na małą taką wycieczkę, żeby ponagrywać Wam różne miejsca z Mersin. Jak widzicie po tytule, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o tym, jak wygląda życie w Turcji. Czy jest ono rzeczywiście takie kolorowe, jak widać chociażby na moich filmach. Pomysł na ten film wziął się z tego, że ktoś w komentarzu któregoś dnia napisał, że no okej, pokazujesz Turcję, ale, ale jakby ze swojej perspektywy. Żyjesz na uprzywilejowanej pozycji w Turcji, ale jednak nie wszyscy tak żyją. I z tym się muszę zgodzić. Ten komentarz mnie zainspirował do tego, żeby jednak pokazać Wam trochę inne oblicza Turcji, nie tylko takie, które widzicie w moich filmach. Ja nigdy też nie ukrywałam, że jestem w uprzywilejowanej pozycji. Żyje mi się dobrze, nie brakuje mi niczego, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy tak żyją w Turcji. I chyba nigdy nie powiedziałam czegoś takiego, że, że, że wszyscy w ten sposób żyją w Turcji, no bo tak nie jest. Wszędzie mamy mm, tą, te nierówności ekonomiczne i tak jak i w Polsce, tak i w Turcji mamy ludzi biedniejszych i bardziej zamożniejszych. I jadąc na wakacje do Turcji, często widzimy tą, tą dobrą, bogatszą stronę Turcji. Hotele, kurorty, centrum miasta to są miejsca, gdzie nie zobaczymy mm, biedy. I ja dzisiaj w tym moim filmie chciałabym na przykładzie Mersin pokazać Wam, że Turcja ma różne oblicza. Oblicza, gdzie mieszkają bardzo bogaci ludzie, kupują super luksusowe samochody, mieszkają w willach po kilka, które kosztują kilka milionów. Są też ludzie, którzy mieszczą się w tak zwanej klasie średniej, czyli żyją sobie od tak po prostu normalnie, na w miarę wygodnym poziomie życia, nie brakuje im niczego, ale są też ludzie, którzy jednak myślą i kombinują, jak dotrwać do tak, czy do takiego przysłowiowego, do tego przysłowiowego pierwszego. I takich ludzi w Turcji jest dużo.
Zacznijmy od najważniejszych i podstawowych informacji. Zgodnie z danymi na dwa tysiące dziewiętnasty rok liczba ludności Turcji wynosi ponad osiemdziesiąt trzy miliony. Stopa bezrobocia w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku wyniosła trzynaście i dwie dziesiąte procent. Najniższa krajowa netto to dwa tysiące trzysta dwadzieścia cztery liry, a poziom inflacji według oficjalnych źródeł wynosi jedenaście przecinek czterdzieści siedem procent. Kurs liry tureckiej jest bardzo słaby. Obecnie za jednego dolara trzeba w Turcji zapłacić siedem przecinek sześćdziesiąt cztery liry tureckiej.
Spójrzmy także na mapę Turcji, na której możecie zobaczyć najbogatsze i najbiedniejsze rejony. Już na pierwszy rzut oka widać wyraźny podział Turcji na zachód oraz wschód. Zachód to ta bogatsza Turcja, natomiast wschód to ta biedniejsza. Na kolejnej mapie widzimy stopę bezrobocia. Największy odsetek osób bezrobotnych jest w południowo-wschodniej Turcji. Co ciekawe, kiedy spojrzymy na dane dotyczące analfabetyzmu w Turcji, to wbrew pozorom największy odsetek osób niepiśmiennych i niepotrafiących czytać nie znajduje się w najbiedniejszych rejonach. Najwięcej analfabetów jest w Stambule, w Turcji południowo-wschodniej oraz w rejonie Hatay, Adana i Mersin.
Mieszkając w Polsce widziałam też różnice klasowe. Widziałam, e, obserwowałam, jak to wszystko wygląda w Polsce i uważam, że w Turcji jest to bardziej widoczne. Jakby różnica między klasą tą biedną, e, niższą, a klasą średnią jest znacząca. I tak sobie jadąc samochodem, mm, zdałam sobie też sprawę z tego, że nie tylko widać to po um, chociażby dzielnicy, w której ludzie mieszkają, ale oczywiście ja mówię tutaj o, uogólniam, tak? Zaraz rozwinę tę myśl, ale jakby widać też to na, na ulicy. E, osoby bardzo biedne, no nie stać na samochód. Samochód w Turcji jest em, dobrem ekskluzywnym, że tak powiem. Ostatnio ceny samochodów rosną masakrycznie i em, nasz samochód nie jest najnowszy, tym bardziej, że wymieniliśmy e, samochód na starszy model, dlatego że, no wiecie, kupowaliśmy mieszkanie, więc potrzebowaliśmy pieniędzy i nasz samochód <laughs> tyle, ile kosztuje w Turcji, to jest po prostu masakra. W ciągu tych paru miesięcy od momentu jego zakupu podrożał o około dwadzieścia trzydzieści tysięcy. E, więc jest to bardzo dużo. Ekonomicznie obecnie, co mogę powiedzieć, Turcja <laughs> nie stoi bardzo dobrze. Ekonomicznie dzisiaj Turcja jest na złej pozycji. W Turcji na drogach, jak się przyjrzycie, to mamy mnóstwo samochodów i są to samochody, wydaje mi się, porównując do mm, widoku na drogach w Polsce, a w Turcji, to Turcy pomimo tych kosmicznych cen kupują nowe samochody i tych nowych samochodów jest bardzo dużo na drogach. Ja ogólnie jestem w szoku, że pomimo tych stale rosnących i w takim tempie cen, Ludzie potrafią pójść i zaciągnąć ogromne kredyty tylko po to, żeby mieć najnowszy samochód. I to super wypasiony. No ale co kto lubi, prawda? Natomiast na drogach tureckich właśnie widać te też kontrasty. Są samochody na drogach tureckich, które w życiu nie zostałyby dopuszczone do użytku w Europie, w Polsce. Nie przeszłyby po prostu przeglądu technicznego. Są to takie e, samochody, które się rozpadają i, i ludzie, no nie, nie stać ich na, na coś lepszego, więc naprawiają, gdzieś tam sklejają i tak dalej. I te samochody, nie wiem jakim cudem, nie pytajcie się mnie, przechodzą. Może troszeczkę ci mm, od kontroli przymykają oko na to. Tak patrzę, co się dzieje. Karetka jedzie. Myślałam, że gdzieś za mną, ale z drugiej strony. No, y, wracając, więc y, widać to już na drodze. Widać na drodze y, obok luksusowych samochodów, y, Mercedesów i, i tam innych najnowszych modeli super wypasionych, y, są samochody, które no, mają trzydzieści lat, a może i nawet więcej. I oprócz tego, co widać na drodze, y, łatwo jest jakby y, zauważyć te różnice w klasach między ludźmi, kiedy wiemy, gdzie jakby oni mieszkają. To, w jakiej dzielnicy się mieszka w Turcji i w jakim miejscu, jakby w jakim budynku, też jakby świadczy o zamożności ludzi. Są dzielnice, gdzie są właśnie takie wille. Wille, które znajdują się jeszcze na osiedlu zamkniętym. To trochę przypomina te takie osiedla zamknięte z domkami jednorodzinnymi, które um, znamy z chociażby Ameryki. Myślę, że wiecie, o czym mówię. Jest ogrodzony teren, jest brama wjazdowa, tam dwadzieścia cztery godziny na dobę ktoś siedzi, ochrona, i kontroluje, kto wjeżdża i wyjeżdża. I na takich właśnie osiedlach można sobie zakupić willę. I właśnie e, na takich osiedlach są różne udogodnienia typu basen, typu siłownia i tak dalej. Więc mm, można mieszkać w domku jednorodzinnym ze swoim jakby terenem, ale można mieszkać jeszcze w domku jednorodzinnym, takiej willi na osiedlu zamkniętym i z reguły no, tam siłą rzeczy mieszkają ludzie najbogatsi. Ceny są zawrotne takich nieruchomości. Ja nawet o, o czymś takim nie marzę, bo to jest dla mnie coś nierealnego. Oczywiście są osoby bardzo bogate, które również mieszkają w takich blokach, blokach zamkniętych, osiedlach zamkniętych site. Oczywiście takie mm, site się różni od tego chociażby, w którym my mieszkamy, bo z reguły te mieszkania są ogromne. E, mogą być też dwupoziomowe. Ci ludzie bogaci mają po prostu do wyboru, czy chcieliby mieszkać w domku jednorodzinnym, czy właśnie w apartamencie. I takie apartamenty to mają e, ogromne
ogromną powierzchnię. Myślę, że dwieście to jest takie najmniej, jeżeli chodzi o takie super, super luksusowe, e, mieszkania dla najbogatszych. Klasa średnia, e, najczęściej mieszka właśnie w blokach. Są oczywiście, y, ludzie, którzy też mają, y, domki jednorodzinne. W większości jednak przeważa mieszkanie w bloku. W bloku i tutaj w zależności jakby od zamożności, y, od tego, na co mamy ochotę, co nam się podoba, mm, i w jakim mieście mieszkamy, bo to też, y, zależy. Bo tak jak kiedyś wspominałam, w Mersin basen na osiedlu to nie jest coś, y, bardzo wyjątkowego. Tutaj na południu jest to raczej takie bardziej normalne. E, więc ci ludzie po prostu mieszkają, klasa średnia mieszka z reguły w, na osiedlach. To mogą być osiedla zamknięte, to mogą być zwykłe osiedla, to mogą być duże mieszkania, to mogą być mniejsze mieszkania, nowoczesne, mniej nowoczesne. To już właśnie zależy od upodobań i zamożności. No i, e, ludzie najbiedniejsi. Ludzie najbiedniejsi mieszkają niestety często w takich slumsach. I jak pewnie wiecie, w Polsce też takie są dzielnice, mm, gdzie mieszkają ludzie ubożsi, e, gdzie budynki potrafią się sypać, e, gdzie często jest, e, większy odsetek, e, przestępczości. I podobnie jest w Turcji. Co ciekawe, e, Mersin jest dość bogatym miastem i żeby znaleźć takie slumsy, trzeba się naszukać. Ale, e, bardzo częstym widokiem, e, są takie, e, jakby parę domków, e, osób uboższych, które raptem zostały otoczone nowymi blokami, bo miasto się rozbudowuje, e, wychodzi na zewnątrz i raptem w ich okolicy wyrastają apartamenty, więc, ym, ja, y, w każdym miejscu, gdzie mieszkałam, miałam w najbliższej okolicy właśnie takie rozpadające się domki, e, gdzie ktoś po prostu, e, ubogi mieszkał. Obecnie tam, gdzie mieszkamy, to jak wrócę do domu, to Wam nagram. E, mieszka jedna rodzina, uwaga, w namiocie. To już jest skrajna sytuacja, więc wyobraźcie sobie, że ktoś dzisiaj w mieście, pośród budynków, e, site, zamkniętych osiedli, jest sobie teren, na którym ktoś postawił sobie namiot i mieszka w namiocie. I jest to rodzina z dziećmi. E, nie wiem, nie pytajcie mnie, jak to jest możliwe, że mm, nikt się tym nie zainteresował, no bo w namiocie jednak ciężko o ogrzewanie, e, bieżącą wodę i tak dalej. No, wiem, że te, ci ludzie tam sobie mieszkają, więc Wam to pokażę później.
Próg głodu w Turcji na czteroosobową rodzinę w dwa tysiące dwunastym roku został określony na tysiąc czterdzieści siedem lir tureckich. W dwa tysiące dwudziestym roku jest to już dwa tysiące czterysta czterdzieści siedem lir tureckich. Zgodnie z danymi na dwa tysiące dziewiętnasty rok około sześćdziesiąt pięć milionów żyje na granicy progu głodu, a szesnaście i pół miliona poniżej, czyli czteroosobowa rodzina, gdzie tylko jedna osoba pracuje i dostaje najniższe wynagrodzenie, czyli dwa tysiące trzysta dwadzieścia cztery liry, żyje w ubóstwie. A takich rodzin, gdzie ojciec jest jedynym źródłem utrzymania, jest wiele. Państwo stara się pomagać tym najuboższym poprzez świadczenia społeczne. Według informacji na stronie rządowej najubożsi mogą ubiegać się o pomoc, jeżeli ich dochody nie przekraczają siedemset jeden przecinek trzydzieści dwa liry na osobę. Pomoc społeczna obejmuje między innymi pomoc rzeczową w postaci paczek żywnościowych i opału oraz pomoc finansową w postaci na przykład dofinansowanie do remontu mieszkań, świadczeń pieniężnych dla wdów trzysta dwadzieścia pięć lir miesięcznie, sierot sto pięćdziesiąt lir miesięcznie, uczących się dzieci, dopłatę za energię elektryczną, finansowanie posiłków dla dzieci w szkołach i tak dalej.
Chciałam też tutaj powiedzieć, że to, że ja nie pokazuję takich miejsc na moich filmach, to, że ja nie pokazuję takich ludzi na moich filmach, życia takich ludzi, wynika tylko i wyłącznie z tego, że ja po prostu y, obracam się wśród innych ludzi, ludzi, którym no jednak, bądźmy szczerzy, żyje się o wiele łatwiej w Turcji. Natomiast mam nadzieję, że tym, co zobaczyliście w tym filmie, udowodniłam, że Turcja nie jest krajem mlekiem, miodem płynącym, że tutaj nie żyje się wszystkim super. Tak jak w każdym kraju mamy ludzi bogatszych, mamy ludzi biedniejszych.
I e, no co mogę powiedzieć, możemy być tylko wdzięczni za to, jakimi szczęściarzami jesteśmy. I tymi moimi filozoficznymi rozważaniami kończę dzisiejszy film. Mam nadzieję, że mm, ten film Wam się spodobał, że odpowiedziałam na nurtujące Was pytania. Jeżeli oczywiście jakieś macie inne pytania, to piszcie śmiało w komentarzu, a ja kończę, bo właśnie dojechaliśmy do miejsca naszego docelowego. Także e, mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa!